Diabelskie Młyny, czyli formacja skalna pod szczytem Girowa w czeskiej części Beskidu Śląskiego, niedaleko Trójstyku. O powstaniu tego miejsca krąży legenda. W skrócie, diabeł miał chcieć zbudować tu młyn do mielenia ludzi, ale lokalni go przechytrzyli. Zgarnęli worek złota, a diabła przepędzili. Wkurzony diabeł miał rzucić kamieniem i tak powstały te skały. Niektórzy mówią, że te dziury w skale to odciski jego kopyt. Ja tu raczej widzę łebek modliszki. A co wy widzicie? Rodzajem skały ta formacja wyróżnia się od tego, co można znaleźć w polskiej części Beskidu Śląskiego. A skała, choć niewysoka, została częściowo ubezpieczona do wspinaczki i można tu znaleźć drogi o trudności do 6. Nie znalazłem żadnego topo. Może ktoś z widzów je posiada? Typ skały jest to odmiana wapienia i jej struktura są bardzo przyjemne do wspinania, ale i grotołazi znajdą tu coś dla siebie, bo jest tu kilka jaskiń szczelinowych. Niedaleko jest górska chata, gdzie można coś zjeść i wypić zimne piwo czy kofolę.